Witam. Po takiej długiej przerwie będziemy siać pietruszkę. Nasiona są już wsypane. Później dosypiemy jeszcze inne. Tutaj jest rydliny zrobione. Będziemy potem siać. Pole uprawione. Trzeba teraz tylko zasiać. Bierzemy maszyneczkę i jedziemy. Ręczno siejemy, pchając, nie maszynowo. Nie mamy dobrego siewnika, tylko maszynkę pchając. I tak trzeba kilkanaście razy dookoła, żeby zasiać. Mąż pole uprawił prędzej. Nie nagrałam, jak się uprawia pole, bo byłam na rynku. Nie wiem, czy widać, czy nie widać, jak się jedzie. Może teraz. Później sprawdzimy. Widać, nasiona lecą, w maszynce ubywa po trochu. Człowiek po zimie nie umie chodzić po polu. Szybko się męczy. Maszynka ze starości skrzypi. Słabo mąż ją nasmarował, naoliwił. W jedną stronę dojechaliśmy, teraz następną. Tutaj już prędzej zasiałam, zanim nagrywać zaczęłam. Także już widać kawałek pola nagrane. Raczej zasiane, nie nagrane. W sumie to mąż chodził i siał, ja tylko dwa razy. I teraz wzięłam się następny raz. Czy jedziemy w drogę powrotną? Pomału, bo za szybko też nie można, bo nasiona nie będą wylatywać. Po takim świeżo uprawionym polu ciężko się chodzi. Później jak się już ubije po deszczach, to będzie lepiej się chodziło.
Że jeździmy, dojeżdżamy już do końca siania pietruszki. Teraz nagramy, jak marchewka się sieje, ale marchewka sieje się w ten sam sposób, co pietruszka w sumie. Tu nie ma żadnej zmiany. Trzeba obczyścić kółko na koniec, bo się ufajtła poliło. Teraz sypiemy nasiona marchewki. A zanim wsypiemy, to pokażemy, jak pietruszka się zasiała. To jest zasiana jest pietruszka. Na całą długość około 150 metrów albo dłużej. I teraz będziemy marchewkę. Ale pietruszki nie wysypujemy. Marchewkę zmieszamy z pietruszką. Szkoda marnować nasion. Nasiona są zaprawione. Marchewki zaprawione na robaki już, żeby nie wycinały. A tu jeszcze kopce stare kartofle. No i będziemy jechać z marcheweczką. Trzeba zobaczyć, czy dobra dziurka ustawiona, czy zwiększyć. Nie wiem. Zobaczymy później, czy zwiększymy wielkość dziury. Obczyścić kółko trzeba, bo się też upaprzy i później nie leci. No i jedziemy w drogę następną. I tak nasiona lecą dobrze, czyli dziurki nie trzeba zwiększać, wystarczająco jest. Także nie będziemy nic tutaj zwiększali, bo może nawet za grubo coś mi wolniej. Nie, niech tak będzie. Lepiej trochę niech tych nasion wyleci, niżeli ma zabraknąć. Później nie wszystkie kiełkują, dlatego trzeba trochę gęściej to zasiać.
Moja towarzyszka oczywiście czeka, żeby piłeczkę jej rzucić, ale piłeczki nie będziemy rzucać. Później możemy nagrać, jak lata towarzyszka za piłką przynosi. Oczywiście nie do ręki przyniesie, tylko dalej od człowieka. Dzisiaj nawet jest ładna pogoda, tylko wiatr wieje. Zmęczyłam się już trochę. By był siewnik ciągnikowy, to by zapiął i by pół godziny było wszystko zasiane. No tak to trzeba ręczno. Zapchało mi się. Nie idzie. Coś się zapchało, muszę się wrócić. Coś przestało lecieć. Tylko nie wiem, jak daleko się zapatrzyłam. Coś tu już niby jest. Czasem wpadnie jakiś większy paproch i nasiona nie lecą. Później się człowiek dziwi, że nic nie wzeszło. Że trzeba patrzeć na maszynkę, a nie patrzeć nie wiem gdzie. Bo czasem się tak zdarzy, że człowiek wzrok odwróci i idzie na oślep. No i droga z powrotem. Tu będzie wszystko marchewka zasiana na tym. Ale później mąż będzie chodził i będzie siał. Ja idę pory myć. Uszykowane na rynek. Tylko trzeba je umyć. No idziemy, Łatka, chodź. Teraz będzie pan jeździł, to pani idzie, chodź. Pójdziemy por myć. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na następne. Do zobaczenia, do usłyszenia.